W trakcie moich terenowych przygód używam ubrań od partnera mojego kanału, od firmy RevolutionRace. Tym razem zabrałem w teren spodnie GP Pro, koszulę Preparation Shirt. Wszystkie te przedmioty znajdziecie oczywiście na stronie revolutionrace.pl. No a ja mam dla Was kod rabatowy. Kod rabatowy wraz z linkiem do strony revolutionrace.pl znajdziecie oczywiście w opisie do tego filmu. Jest taki celownik, jak się zjeżdża z małego jaworowego, to się zdobywa dodatkowe punkty, jak się zatrzymacie na samym środku. Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Ruszamy na kolejny biwak. Tym razem jestem w Beskidzie Śląsko-Morawskim. Godzinę temu wyruszyłem z miejscowości Trzyniec-Tyra, z okolic tej miejscowości. Ponad 10 km ciągłego podjazdu. W tym momencie zjechałem ze szczytu Mały Jaworowy, więc mam za sobą 10 km, 900 metrów i już 550 metrów pod górę, więc taki uczciwy podjazd. No i plan na dzisiaj jest taki, żeby najogólniej mówiąc objechać, znaczy na dzisiaj, na jutro, objechać Beskid Śląsko-Morawski, oczywiście z biwakiem po drodze. Bardzo późno ruszyłem. 12:30, dopiero o 12:30 ruszyłem, no więc muszę troszkę zagęszczać ruchy, żeby spróbować połowę tej pętli zrobić. 200 km, w sumie 200 km, więc fajnie byłoby przynajmniej stówę dzisiaj przejechać. Jedziemy w stronę największego dzisiejszego podjazdu, czyli w stronę Łysej Hory. Komputerek mi pokazuje, że ogólnie podjazdów będę miał 53. Natomiast dzisiejszy wypad będzie miał w ogóle nietypową formułę, bo będę jechał na rowerze po szlakach rowerowych. No wiem, że dziwnie, ale postanowiłem też czegoś takiego spróbować. Słabo znam ten rejon, mimo że bardzo blisko mieszkam. To jakoś się nie wypuszczałem do tej pory zbyt często za granicę. No i tak jak mówię, będę się poruszał po szlakach rowerowych, ścieżkach rowerowych. W dużej mierze to będą właśnie takie drogi szutrowe. I to stety, niestety jest zaleta właśnie tego pasma górskiego. W ogóle takie mam wrażenie, że gór w Czechach, że one są bardzo przyjazne rowerzystom. Więc jak ktoś planuje sobie jakiś bikepacking górski, chciałby spróbować górskiej jazdy bikepackingowej, no to tutaj te rejony są do tego doskonałe. Niestety, czy to w Beskidzie Śląskim, czy w Beskidzie Żywieckim, trudno o takiej dobrej jakości drogi rowerowe, które będą pozwalały fajne pętle wytyczyć.
Przy okazji też zachęcę Was do tego, żebyście zobaczyli niedawno opublikowany film na kanale, jeśli go jeszcze nie widzieliście. Film z małego szlaku beskidzkiego, 137 km walki o przetrwanie. Tam wymyśliliśmy sobie bardzo ciekawą formułę i zrobiliśmy taki wyścig na tym szlaku. Dwóch ultrabiegaczy kontra dwóch rowerzystów. Wyszło całkiem ciekawie, więc jeśli nie widzieliście tego materiału, to szczerze polecam, nie zawiedziecie się. Powiedziałem wcześniej, że stety, niestety te czeskie góry są takie dostępne, no bo to, co się może mniej podobać, mocne zagospodarowanie tych gór. Na wielu szczytach znajdziemy jakieś zabudowania, jakieś ślady cywilizacji, więc to nie każdemu może pasować. U nas w górach, w Żywieckim, w Śląskim są miejsca bardzo dzikie, no ale też trudniej się tam dostać. Te góry są dużo bardziej dostępne, no ale za to musimy troszkę zrezygnować z tych odczuć dzikości na szlaku. Ale jest na co popatrzeć. Tam w oddali wieża na Małym Jaworowym. Tam przed chwilą byliśmy. I kolejny krótki podjazd. Tak tu się jedzie. Tak, i mamy tu jakieś pierwsze wiatki przy trasie. Duży, szeroki stół. Spokojnie by się człowiek wyspał. Ale wracamy na trasę. Ja mam dopiero 23 km przejechane. Więc jeszcze długa droga, żeby myśleć o biwaku. Jedyne, co mnie martwi, to fakt, że mijam mnóstwo takich górskich potoków, górskich strumieni. No i wiele z nich jest wyschniętych. No bardzo, bardzo głębokie jary tutaj, takie powiedziałbym, że nietypowo beskidzkie. Kamera sportowa wam tego nie odda, ale bardzo głębokie wcięcie w teren.
Tam już na dole woda jest. No tutaj na tej trasie jest sporo źródełek przy samej trasie, przy samym szlaku. Mam nadzieję, że w nich będzie woda. Ale tak jak wam też mówiłem, no to jest trochę taka trasa trochę dzika, trochę nie dzika, więc tutaj też zahaczamy o cywilizację, jest możliwość uzupełnienia wody. Ja sobie zaplanowałem miejsce na biwak przy źródełku, tylko że tak jak wam powiedziałem, startowałem dużo później niż planowałem, więc po prostu nie wiem, czy mi się uda dojechać do tego zaplanowanego miejsca na biwak. Piękne miejsce. Głęboki wąwóz wycięty przez potok. Tam jest jakieś wypłaszczenie, więc można byłoby pewnie bezpiecznie zejść na ten potok. No, miejsce na biwak, jak się patrzy. No, trasa to jest pętla, w różnych miejscach można zacząć. Można zacząć tak, żeby tu gdzieś nam wypadła połowa trasy. I przy takim potoku w hamaku gdzieś się powiesić. Znaczy powiesić hamak, żeby pójść spać. Nie wieszać się w hamaku. No, to przerwa na batonika. Przede mną kolejny podjazd. W takich okolicznościach przyrody. Tutaj fragment świeżo wylanego asfaltu. Coś tu tak wygląda na naprawę po powodzi. Musiało tutaj zerwać drogę. Niesamowity spokój na tym fragmencie trasy. Papeżów 650 metrów nad poziomem morza i zaczynam podjazd na Łysą Horę. Jestem na 650, muszę wjechać na ponad 1300. Tutaj będzie trochę cierpienia. Ja mam za sobą już prawie 42 km. Na tych 42 km ponad 1050 metrów w górę. No i teraz na kolejnych 8 km trzeba dołożyć kolejne 600 metrów przewyższenia. Drugi raz w życiu wjeżdżam na tą górę. Pierwszy raz wjeżdżałem na innym rowerze chyba 2 lata temu. To nie skończyło się dobrze dla tego roweru. I wtedy nabierałem wodę w potoku, który właśnie minąłem. Wtedy tam sporo wody płynęło, a dzisiaj sucho jak pieprz.
Pół litra czapowanej kofoli weszło. I zaczynam zjazd z Łysej Hory. 50 km za mną, ponad 1750 metrów przewyższenia do tej pory. Ale czasowo to trochę w liściach jestem. Mam 2 godziny do zachodu słońca, niecałe. Przejechane 50 km, a oryginalnie biwak planowałem na 120 km tej trasy. Więc 70 km jeszcze do tego oryginalnego miejsca. Nie wiem, czy w ogóle się uda dojechać na ten 120 km dzisiaj. A na pewno się to nie uda w świetle dziennym. No więc zobaczymy, zobaczymy. Ach, piękny to był zjazd. I teraz będę jechał przez chwilę wzdłuż zbiornika, który został tutaj utworzony poprzez przegrodzenie rzeki Ostrawicy, o ile się nie mylę. Ten zbiornik między innymi też służy jako zbiornik wody pitnej, więc cały zbiornik i też ta strefa przybrzeżna tutaj jest objęta ochroną. Tam jedziemy w stronę zachodzącego słońca. Tu jest zbiornik, a tam o, jest Łysa Hora, z której zjechaliśmy. Zbliżam się do miejscowości Stare Hamry. Zobaczcie, jaki przystanek autobusowy tutaj mają. No marzenie każdego ultrasa. No spałbym. 20 minut do zachodu słońca. Ja mam 76 km. No więc nie obejdzie się bez jazdy po zmroku. W wyższych partiach było trochę sucho, ale tutaj niżej woda płynie bardzo żwawo. Będzie drobna modyfikacja planu. Odpuszczę sobie wjazd na ostatni szczyt, ale już jest ciemno, no nie ma sensu no, wjeżdżać tam tylko po to, żeby i tak niczego nie zobaczyć. No więc tak, będę miał jeden podjazd mniej i w zasadzie można powiedzieć, że lecę teraz bezpośrednio na miejsce biwaku. No spróbuję dojechać do tego miejsca, które oryginalnie sobie zaplanowałem. Jak już jest ciemno i tak się będę rozbijał po zmroku, więc równie dobrze mogę spróbować tam dojechać. Tak, tu też fajna wiatka. Fajnie by się sprawdziła.
No ale jeszcze jadę dalej, jeszcze mam za mało. Jeszcze parę kilometrów. Jakieś 3 kilometry. Ostatni podjazd na dzisiaj. Dobra, już się zbliżam i dobra wiadomość jest taka, że słyszę szum wody. Czyli w źródełku płynie woda. W końcu dotarłem na miejsce biwaku. 113 km, 650 metrów. 2850 w górę. Miało być około 120, no ale to wynika z tego, że trochę zmieniłem trasę. Tak to tutaj wygląda, jest wiatka, ale ja z tej wiatki nie będę korzystał do spania. Ze stołu i z ławek bardzo chętnie, żeby sobie przygotować coś do jedzenia i picia, ale do spania nie będę korzystał. Do spania gdzieś tutaj się rozłożę, zaraz sobie jakieś miejsce znajdę. No i tutaj mamy źródełko. Wody bardzo dużo. No i o to chodziło. No trochę się zrobiło dzisiaj przygodowo, przez to, że tak późno ruszyłem. No jak to mówią, proza życia, no czasem inaczej się nie da. No jasne, że można było się zatrzymać wcześniej, gdzieś tam za dnia na 80 kilometrze założyć biwak. Tylko że ta proza życia jutro też będzie i ja jutro muszę skończyć tą trasę o odpowiedniej porze. No więc musiałem dociągnąć przynajmniej do tego setnego, a jestem tak de facto na 120 kilometrze trasy. Mimo że przejechałem 113, 114, to patrząc na ślad jestem na 120 km trasy i jutro mi zostało 80, także powinienem się wyrobić z powrotem na tą godzinę, na którą się muszę wyrobić. Hamak wisi, podpinka wisi, śpiwór ląduje do środka. Tak, ja już jestem w hamaku. Najważniejsze rzeczy wiszą pod ręką, pod tarpem. Noc ma być dosyć ciepła, około 10 stopni.
Więc mam nadzieję, że się wyśpię. Dawno w tym hamaku nie spałem. Nie wiem, czy pamiętam, jak to się robi. No, solidny dzień to był. Ostatnio po MSB powiedziałem sobie, że następny wypad to musi być coś łatwego, no ale nie wyszło. Więc teraz sobie obiecuję, że następny wypad potem to będzie coś łatwego. To, co dzisiaj przejechałem, to na pewno trasa wymagająca, jeśli chodzi o podjazdy, ale no bardzo rowerowa. Wszystko, w zasadzie wszystko do podjechania. Ja wcale nie jadę spakowany jakoś super lekko, wręcz przeciwnie, mam dosyć ciężki rower. Sporo rzeczy zabrałem. Jakby jechać tak bardzo lekko, to wiadomo, że też byłoby troszkę, troszkę łatwiej. Już na kolację nie miałem ochoty za bardzo, za późno jest. Myślałem o herbacie, ale herbaty też się podobno nie powinno pić na noc. Więc napiłem się wody i idę spać. A rano wam pokażę okolice już w świetle dziennym. Także do jutra. Dzień dobry, dzień dobry. Teraz trochę lepiej zobaczcie otoczenie obozu. Nie wiem czemu zawsze jak śpię w hamaku mam jakieś dziwne sny, które mają bardzo podobny scenariusz, to znaczy sen polega na tym, że wokół mnie pojawiają się dziwni ludzie cały czas. Znaczy dziwni ludzie, pojawiają się ludzie. Dzisiaj mi się śniło, że tutaj jakoś była droga asfaltowa znowu, kolejny raz ten sam motyw. I teraz przyjeżdżały autobusy z wycieczkami szkolnymi do tego źródełka. Co chwilę podjeżdżały autobusy i wybiegały dzieci. Tutaj obok były jakieś ławki. Na tych ławkach zebrała się czeska drużyna Ninja Warrior. I zaczęli mi omawiać triki, które będą wykonywać. Potem przebiegł gościu, który miał ze sobą takie rzutki do gry w darty. I na drzewach były powieszane różne kształty. Jakieś trójkąty, gwiazdki i on biegał tak od drzewa do drzewa i musiał rzucać tymi dartami. Tak, żeby wszystkie lotki trafiły w ten kształt. No i tutaj wokół mnie rozłożyły się też 3 albo 4 namioty. Nie wiem, co oni w tych Czechach tu do tej wody dodają.
Tak, na śniadanie będzie to, co miało być wczoraj na kolację. Kurczak z ryżem. Ten fragment trasy, który wczoraj ominąłem, to był wjazd na trzy szczyty, takie charakterystyczne. Pustewny, Radegast i Radhoszcz. Ale też nie mam jakiegoś wielkiego poczucia straty, bo z tego co wiem, to też te szczyty są mocno zabudowane, mocno zagospodarowane. Jak jadę na rowerze na biwak, to jakoś sobie trochę bardziej pozwalam na tą cywilizację. Jak idę pieszo, no to lubię, żeby faktycznie było dziko. Tak, więc po śniadaniu został mi wjazd, dokończenie wjazdu na Wielki Jawornik. Jestem w tym skrajnym punkcie mojej pętli wokół Beskidu Śląsko-Morawskiego, więc po wjeździe na Wielki Jawornik zacznę powrót w stronę punktu, z którego startowałem.
Zobaczcie, jak sprytnie ukryli dziennik, księgę wpisów tutaj. No dobrze, rower spakowany. Rower spakowany, gotowy do drogi. Opuszczam to urocze miejsce. Ruszam. Tak, zostało mi 2 km 200 metrów podjazdu. 200 metrów w pionie. I będę na Wielkim Jaworniku. Jaworników jaworowych i innych z jaworem w nazwie to tu jest od groma. No dobrze, Wielki Jawornik za mną. Jeszcze moment dla widoków. Dalszą część trasy zostawiam dla siebie, chowam kamerę i zobaczymy się już na podsumowaniu trasy, jak dojadę do mety. A jeszcze Wam nagram. Parę minut temu byliśmy na tej górze, o. A teraz taką drogą lecimy w dół. Tak, przede mną mały Jaworowy, to znaczy, że zbliżam się do końca pętli. W opisie do tego filmu zostawię Wam link do oryginalnej trasy, do całej 200-kilometrowej pętli. Będziecie mogli sobie przeanalizować, ewentualnie zmodyfikować. Bardzo, bardzo polecam na bikepacking te rejony. Po Czechach jeździ się bardzo przyjemnie i po czeskich miasteczkach, i po górach czeskich. Warunek jest tylko taki, że trzeba lubić podjeżdżać. Także wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólną jazdę, za wspólny biwak i do zobaczenia następnym razem.